Cześć wszystkim! Jestem Amelia. Mam 13 lat. Moja historia jest niesamowita. Zaadoptował mnie bezdomny człowiek. Nie mogę doczekać się, aż nazwę go tatą. Jak to możliwe? Jak usłyszycie moją historię, też na pewno uznacie, że jest niesamowita. Nie znam mojego biologicznego taty, a mama zmarła, kiedy miałam 8 lat. Nie opowiem nic więcej o moich biologicznych rodzicach, bo mówienie o nich mnie dołuje. Więc tak, zostałam sierotą, kiedy byłam bardzo mała. Nie miałam żadnych krewnych, u których mogłabym zamieszkać, więc trafiłam do domu dziecka. Domy dziecka nie kojarzą się ludziom zbyt dobrze, ale ja i inne dzieci byliśmy tam zwykle szczęśliwi. Kilkanaścioro dzieci mieszkających razem. Cały czas się bawiliśmy. Dom dziecka prowadził szkołę, więc uczyliśmy się też razem. Pewnie tak dobrze się dogadywaliśmy, bo wszyscy przeszliśmy przez to samo. Większość pracowników domu dziecka traktowała nas bardzo dobrze. Nasze życie było całkiem dobre, ale i tak większość z nas chciała zostać adoptowana. Marzyliśmy o tym. Wyobraźcie to sobie. Przyjeżdża rodzina, poznaje kilkoro dzieci i wybiera, z którym pojedzie do domu. Co miesiąc udawało się to tylko czwórce czy piątce dzieci. Wszyscy zazdrościliśmy tym, których adoptowano. Wiecie, czego im tak zazdrościliśmy? Że będą mogli kogoś nazwać mamą i tatą. Żeby zrozumieć, jak bardzo za tym tęskniliśmy, musielibyście zamieszkać w domu dziecka. Jak miałam 12 lat, to mnie zaczęto zazdrościć. Zostałam adoptowana nie przez rodzinę, lecz samotną kobietę. Była emerytowaną sędziną. Kiedy dowiedziałam się, że mnie wybrała, nie mogłam spać przez tydzień. Marzyłam o chwili, kiedy po raz pierwszy nazwę ją mamą. Rodzice przyjeżdżali odebrać dzieci w niedzielę. Po śniadaniu pożegnałam się z dziećmi i pracownikami sierocińca. Moja nowa mama zjawiła się godzinę później. Odjeżdżając stamtąd czułam, że to najszczęśliwszy dzień w moim życiu. Ale moja ekscytacja nie trwała długo. Miała na imię Halina. Podczas pierwszej rozmowy w domu powiedziała: mów do mnie pani Halino, późno chodzę spać i wstaję późno. Chcę dostawać śniadanie do łóżka. Szybko zdałam sobie sprawę, że nie potrzebowała dziecka, tylko służącej, którą wyszkoli. Nie zapisała mnie do szkoły, łamiąc tym samym wymogi adopcyjne. Nie wolno mi było wychodzić z domu, więc nie mogłam tego zgłosić. Przysięgam, że nie przesadzam. Zachowywała się jak macocha z Kopciuszka. Całe dnie byłam na jej posługi. Nigdy nie była zadowolona z tego, co robiłam. Przy każdej okazji na mnie krzyczała. Bardzo tęskniłam za domem dziecka. Nocami płakałam w poduszkę. Po jakichś 7-8 miesiącach pogodziłam się z nowym życiem. Wiedziałam, że nie powinnam być w tym domu, ale byłam za mała na ucieczkę.
Zauważyłam, że pani Halina zawsze zamyka drzwi, żebym nie mogła wyjść. Nawet aby wynieść śmieci. Pewnego dnia zobaczyłam, że pani Halina jest bardzo smutna. Jej oczy były opuchnięte od płaczu. Po raz pierwszy od wielu miesięcy rozmawiała ze mną jak z człowiekiem. Usiądź, powiedziała. Tak też zrobiłam. To była rocznica śmierci jej męża. Opowiedziała mi o nim, ponieważ chciała się komuś wygadać. Byłam zaskoczona, że tak podła kobieta mogła kogoś tak bardzo kochać. Mówiła, płakała i cały czas piła. Alkohol powoli uderzał jej do głowy. Nie rozumiałam już, co mówi, ale musiałam udawać, że jej słucham. W końcu zasnęła. Już miałam wracać do mojego pokoju, kiedy zauważyłam klucz. Leżał na małym stoliku. Wszystko potoczyło się bardzo szybko. Wzięłam go. Kiedy zdałam sobie sprawę, że to klucz do drzwi wejściowych, otworzyłam je i bez wahania wyszłam. Wyszłam na dwór i poszłam przed siebie. Nie zatrzymywałam się aż do wschodu słońca. Byłam bardzo zmęczona. Zobaczyłam ławkę. I znów bez wahania położyłam się na niej jak we własnym łóżku. Obudziłam się, a u moich stóp stała jakaś kobieta. Miała na sobie stare i brudne ubrania. Zdjęła mi już jednego buta, a teraz próbowała mnie pozbawić i drugiego. Chciałam wyrwać nogę z jej uścisku, ale mocno trzymała. A wtedy ktoś zawołał: Angela, zostaw ją w spokoju. Spojrzałam w tamtą stronę. Stał tam mężczyzna w łachmanach. Ta dwójka była oczywiście bezdomna. Mężczyzna spytał się, co będzie nosiła, jeśli zabierzesz jej buty. Spójrz, śpi na ulicy tak jak my. Więc kobieta o imieniu Angela niechętnie mnie puściła. Tak poznałam Grzegorza. Pierwszy raz w życiu rozmawiałam z bezdomnym. Żył na ulicy od 9 lat, a jego historia była bardzo smutna. Jego żona i dwie córki zginęły w wypadku pociągowym. Przytłoczony żałobą nie był w stanie nic robić. Przestał chodzić do pracy i całymi dniami siedział w ciemnym pokoju. Po jakimś czasie stracił pracę i nie miał pieniędzy na czynsz, więc trafił na ulicę. Był bardzo dobrym, zabawnym człowiekiem. Cały czas mnie rozśmieszał. Zamieszkałam z nim na ulicy. Kiedy usłyszał moją historię, chciał, żebym wróciła do sierocińca, ale powiedziałam mu, że pani Halina na pewno mnie stamtąd zabierze. Zgłaszanie jej było bezsensowne, w końcu była sędziną. Nikt nie uwierzyłby dziecku. Więc powiedział: okej, w takim razie możesz zostać ze mną. Później poszukamy ci lepszego miejsca. Okej, odpowiedziałam, kiwając głową, ale nie chciałam go opuszczać, bo po raz pierwszy poczułam się przy dorosłym bezpieczna i zrelaksowana.
Grzegorz nauczył mnie głównej zasady życia na ulicy. Jeśli jesteś bezdomna, musisz wyglądać jak bezdomna. W końcu żyjemy z łaskawości innych ludzi. Mógłbym pójść do łazienki i obmyć twarz, ale kto dałby pieniądze czystemu, dobrze ubranemu facetowi? Miał rację. Zrobiłam więc, jak mi radził. Wybrudziłam twarz i ręce jak najlepiej się dało. Po jednej lekcji wyglądałam jak rasowa bezdomna. Przed każdym posiłkiem musieliśmy żebrać na ulicy. Po uzbieraniu odpowiedniej ilości pieniędzy od razu szliśmy do sklepu. Dlatego na następny posiłek nic nie zostawało. Pewnego dnia po uzbieraniu pieniędzy na śniadanie poszliśmy do piekarni. Właściciele zazwyczaj chcieli się nas szybko pozbyć, żebyśmy nie zaczepiali klientów. Ale pani w piekarni była bardzo miła. Uśmiechnęła się, mówiąc: dzień dobry, to twój szczęśliwy dzień. Dla dziewczynek w twoim wieku wszystko jest dziś gratis. Grzegorz powiedział: dziękujemy, ale dziś mamy pieniądze. Czy dziewczynka w jej wieku mogłaby odebrać gratisy kiedy indziej? Zapytał, mając zamiar zapłacić. Nagle za plecami usłyszeliśmy huk. Obróciliśmy się, by sprawdzić, co się stało. Starszy pan upadł na ziemię. Spanikowana kobieta sięgnęła po telefon. Starszy pan leżał bez ruchu na podłodze. Grzegorz postawił swój kubek na ladzie i klęknął obok staruszka. Przyłożył mu rękę do szyi. Zamknął oczy i zaczął liczyć. A następnie złączył dłonie i zaczął uciskać klatkę staruszka. Wtedy właścicielka piekarni powiedziała: nie dotykaj go! Wezwałam karetkę. Powinien zająć się nim lekarz. A Grzegorz na to: ja jestem lekarzem. Ma puls 20. Nie możemy czekać na karetkę. Musimy działać. I dalej uciskał klatkę piersiową staruszka. Starszy pan miał szczęście, że Grzegorz zjawił się wtedy w piekarni. Nigdy nie mówił mi o swojej pracy, więc byłam zaskoczona, kiedy wyznał, że jest lekarzem. Tak naprawdę był neurochirurgiem, ale oczywiście wiedział, co zrobić w przypadku zawału. Później opowiedział mi o swoim życiu. Pewnego dnia musiał jechać do innego miasta na operację, ale nazajutrz przypadały jego urodziny, więc jego żona i córki postanowiły zrobić mu niespodziankę i pojechać do niego pociągiem. Resztę historii już znacie. Właścicielka piekarni zabroniła nam płacić. Grzegorz nalegał, ale ona powiedziała: masz szczęście. Osoby, które uratowały komuś życie, nie płacą. Tamtego dnia lepiej ją poznaliśmy. Ma na imię Sandra. Jest zabawna jak Grzegorz. Mieszka ze swoją matką. Zaprosiłabym was na obiad, ale mama nie jest gotowa na przyjście dwójki bezdomnych. Powiedziała i wszyscy się śmialiśmy. Następnego dnia była niedziela, umówiliśmy się więc na piknik w parku. Musieliśmy żebrać dłużej niż zwykle, by kupić rzeczy potrzebne na piknik. Zgadnijcie, co było potem. Grzegorz i Sandra zaczęli się w sobie zakochiwać. Pewnego dnia Sandra zażartowała. Zamknę piekarnię i zamieszkam z wami na ulicy. Będę mogła tolerować wasz zapach tylko jeśli też będę tak śmierdzieć.
A Grzegorz na to? To zbyt problematyczne. Może zamiast tego my upodobnimy się zapachem do ciebie. Musimy po prostu się wykąpać. To był punkt zwrotny w naszym życiu. Jedna kąpiel nie załatwiła sprawy, ale to był pierwszy krok. Teraz wszyscy mieszkamy razem. Mamy mnóstwo planów na przyszłość, ale najpierw Grzegorz i Sandra muszą się pobrać. Wtedy oficjalnie mnie adoptują. Potem będę mogła nazywać ich mamą i tatą. Tego by chcieli. Ja już teraz chcę tak mówić, ale na razie muszę się powstrzymywać. Ale mówię wam, są moimi kochanymi rodzicami, moimi szczęśliwymi gwiazdami. Moja mama zawsze modliła się słowami: niech Bóg postawi na twojej drodze dobrych ludzi. I tak się właśnie stało. Mam nadzieję, że wasze modlitwy też zostaną kiedyś wysłuchane. Podobała wam się moja historia? Subskrybujcie ten kanał, jeśli lubicie historie oparte na faktach. Na razie!